Do wszystkich. Zamaskowani sprawcy porwali autobus z zakładnikami. Funkcjonariusze potrzebni w Civic Center. To miasto już zbyt długo tonie w brudach Osborna.
Pora na drzemkę. Demony stają się coraz bardziej brutalne. Nie wierzę, że za tym wszystkim stoi Martin Lee.
Tu Centrala Sable. Potrzebny meldunek na temat sytuacji w NoHo.
Centrala. Posterunek jest pod ostrzałem. To demony.
Peter! Nie uwierzysz, co się wydarzyło. Ten adres, który mi dałeś. Poszłam tam. No wiem, ale czekaj.
MJ. Co to jest?
Posłuchaj. To adres od Pita. Wszyscy tutaj noszą broń. Co to za miejsce? Biuro. Może znajduje się w nim coś związanego z Lee. Muszę tam wrócić.
E? Co to było? Co za kretyn nie umie odłożyć narzędzi? Pewnie farciarz.
Muszę dostać się do biura.
Połowy spa. Szef się wkurzy, jak to zobaczy. Próbowałeś go?
Co oni budują? To wszystko dla Lee? Ostrożnie.
Hej, coś się... Mam jakieś A to kto?
Czekaj!
Co szef robi z forsą z tej roboty dla Lee?
Co oni budują? To wszystko dla Lee? Ostrożnie.
Próbowałeś go?
Powolutku. Jaki pojazd potrzebuje tak wielkich opon?
Gdzie on jest? Przecież go tu położyłem.
Hej, coś słyszałem.
A to co? Jakiś sprzęt wojskowy?
Ej, ktoś kupił jakieś browary?
Biuro musi być gdzieś po prawej. Muszę być bardzo ostrożna. Czekaj! Biuro musi być gdzieś po prawej. Muszę być bardzo ostrożna. W tych beczkach musi być coś ważnego. Alchemax. Co tam jest?
Szefie, proszę! Lee się nie skapnie!
Tombstone.
Masz rację, Rick. Nie skapnie się. Bo nie będzie wtopy.
Niech to szlag! Poprawię to przecież!
Masz jaja ze stali, Rick. <laughs> Zobaczymy, czy pękną. Co za rozczarowanie. Potrzebuję nowego spawacza.
Nie mogę się już wycofać. Muszę wejść do tego biura.
A to co? No dalej.
Udało się. Plany. Transporter. A więc to budują. Ale po co Lee opancerzony pojazd? No proszę. Nadajniki GPS. Na co one Tombstone'owi?
Dobra, chłopcy. Ruszmy się. Weźcie sprzęt z mojego biura.
Pora spadać.
Okej, chciałbym wygłosić kazanie, ale i tak mnie nie posłuchasz, więc łap. Na następny raz.
Super. Dzięki.
Wiesz, że Tombstone w sumie jest niezniszczalny, nie?
Każdy ma jakąś słabość. Moją jest to, co tam teraz gotujesz. Pachnie świetnie.
Kary z kurczakiem, musi się podgotować.
Byle bez pierożków.
Nie dasz mi o tym zapomnieć, co?
No.
Wielka pierożkowa klęska.
Wciąż nie wierzę, że wszystkich ewakuowali.
I to w środku zimy. Sąsiedzi chcieli mnie zabić.
Jak zerwaliśmy, trochę się ucieszyli.
No tak.
Dobra. Pogadajmy o tym, co znalazłeś u Lee.
No, Lee wyraźnie ma jakiś problem z Osbornem.
Tak, ale dlaczego?
Jeszcze nie wiem. Ale jego kolejny krok ma związek z oddechem diabła. Cokolwiek to jest.
No, sprawdzę to.
Tak myślę. Co powiesz na spółkę?
Chcesz być moją pomocniczką? Jakąś Spider-Girl? Spider-Woman.
Nie, nie pomocniczką.
Woman.
Partnerką.
O. Tylko nie to!
Hej, to twój system ostrzegania. Chyba jakieś włamanie.
Charles Standish.
Brzmi znajomo. O, to księgowy Oscorp. Zaraz. Myślisz, że to ma jakiś związek z Lee?
Wybacz, że tak uciekam.
Czy ty zostawiłeś ciuchy na podłodze w kuchni?
Gdzie je mogę?
Rzuć je tu na kanapę.
To na razie.
Pa. Proszę padną z zazdrości.
Hej, to ja.
To kary jest całkiem niezłe.
To co wiemy o Charlesie Standishu?
Zobaczmy. Dyrektor finansowy Oscorp. Pracuje tam od ponad 20 lat. Singiel. Ma znaną kolekcję sztuki. No i musi być obrzydliwie bogaty, skoro stać go na taki apartament.
Skoro Lee chce go dorwać, musi mieć to związek z oddechem diabła.
Przeszukam zaraz całą zawartość.
Daj znać, jak tylko coś znajdziesz. Myślę, że Lee może planować coś jeszcze gorszego niż w ratuszu.
Jesteśmy teraz partnerami? Zachowujemy się, jakbyśmy byli.
Partnerami! Może być!
No dobra, na razie, partnerze.
Policji przydałoby się pomoc.
Niech ich szlag. Dzięki za pomoc, Spider-Manie.
W środku pewnie jest ich więcej. Zostańcie tutaj. Komuś się tu śpieszyło.
Spider-Man!
Jesteś ranny.
Nic mi nie jest, ale musisz szybko znaleźć pana Standisha. Ci goście w masce siłą zabrali go do jego mieszkania. To luksusowy apartament, na górze.
Dobra, zostań tu. Jak dobrze was widzieć! Nie mogę znaleźć auta. Mógłbym przysiąc, że stanąłem gdzieś tutaj. Zaraz, wy też tu pracujecie? <laughs> Kogo jak kogo, ale parkingowych to tu nie brakuje. Niezła walka! Piątka za dobre chęci. Winda na nic się nie zda. Wiedzą, że tu jestem. Ale może mógłbym zakraść się szybem. Stąd chyba mógłbym dostać się do apartamentu.
这边没问题。电梯没有异常。定金点，他就在电梯通道里。
Okej, już prawie.
Z dala od światła. Ostrożnie.
Wysoki ten budynek.
他在从电梯轨道往上爬，他在从
Bomby zapalające? Serio? Jazda! O! Wysoki ten budynek.
电梯轨道往上爬，他在从
Bomby zapalające? Serio? Jazda! O!
看见他了。
Niedobrze.
Jest i Standish.
Okej, co teraz?
Wpisuj hasło.
他死了是吧？别低估他，注意电梯附近。
Wydaje się spięty. Chyba lepiej się go pozbyć.
我们不许失败。
Prześpij się z tym.
要上了
Zanim pogadam ze Standishem, muszę ich załatwić.
Szczerze? To dzieło lepiej wygląda w kawałkach.
Dobra, droga wolna. Oby Standish był cały. Spróbujmy jeszcze raz. Już jest bezpiecznie. Czego szukali?
Dokumentów finansowych.
Na temat oddechu diabła?
Skąd o tym wiesz?
Po co im one?
Nawet nie wiem, co to jest. Pan Osborn od lat pakuje w to pieniądze, ale trzyma cały ten projekt w tajemnicy. Tylko ja mam jakiekolwiek informacje.
Już nie. Skopiowali część dokumentów na bezpieczny serwer. Dane płacowe doktora Isaaca Delaney'a. Kto to?
Naprawdę nie wiem.
Padnij! Dawaj, dawaj! Czekaj, winda jest... Trzymaj się! Prawie go mam! Spróbuj spadać wolniej! Nie. Mam cię! W porządku? Tak, tak myślę. Dobrze, dobrze. Wiesz, jak na szyb windy ten jest całkiem przytulny. Hej, Yuri.
Wszystko gra?
Tak, ale niewiele wyciągnąłem ze Standisha, nim przylecieli agenci Sable i posłali mnie na drzewo. O co im chodzi?
Mam wrażenie, że oni chcą go zmusić do milczenia.
Bo wie o oddechu diabła.
Tak, czymkolwiek to jest.
Pracuję nad tym. Chyba mam pewien trop.
Trop? Brzmisz jak glina.
Chciałaś powiedzieć Spider Cop? Yuri? Ach, nie dziwię się.
Peter, co się stało ze Standishem?
Jest cały.
Okej, dobrze. A demony?
Chodziło im o nazwisko. Masz długopis?
Tak, dajesz.
Doktor Isaac Delaney.
Dobrze. Kto to? O co z nim chodzi?
Miałem nadzieję, że ty mi powiesz.
Już patrzę. Chwila. A, zanim zapomnę. Zostawiłeś u mnie ten nadajnik Tombstone'a. Zostawię go u doktora Octaviusa. Dam znać, co znajdę na temat Delaney.
Tu gromadzony jest nadmiar danych z pozostałych stacji. Żeby, broń Boże, nie marnować miejsca na firmowych serwerach. Przypilnuj proszę, żeby właściwie działała. W przeciwnym razie praca pozostałych stacji pójdzie na marne.
Na serwerze jest za mało przestrzeni. Zaraz się przeciąży. To wywoła czystkę. I przepadnie cały dorobek Harry'ego. Nie pozwolę na to. Chwila. ESU trzyma niedaleko nieużywany serwer rezerwowy. On pomieściłby nadmiar danych. Ale żeby się z nim połączyć, będę musiał przestroić anteny. I to szybko. Nie trudno znaleźć aktywny odbiornik. Okej, znajdźmy kolejne ogniwo w szyku. Mam. To już wiem, co mam robić. Co zajmuje tyle przestrzeni na serwerach Harry'ego? Wyglądało na sekwencjonowanie DNA, ale to wykracza poza możliwości tych stacji. Skup się, Pete. Nieważne, co to za dane, nie mogą przepaść. Już blisko. Powinienem już być w zasięgu serwera ESU. Gotowe. Teraz mogę włączyć przesyłanie danych, o ile zdążę.
Zobaczmy. Jest git. Wygląda okej. Już tak niewiele brakuje. Działa! Wszystko się zapisało. Postaram się przekonać Normana, żeby odpalił Harry'emu więcej miejsca. Jak zobaczy, co robią te stacje, na pewno się zgodzi.
Miałbyś chwilę, żeby coś dla mnie sprawdzić?
Nie, ale jak ładnie poprosisz?
Dostałam zgłoszenie w sprawie podejrzanego pudła na dachu w Hell's Kitchen. Mogłabym wezwać saperów, ale jeśli to tylko szkolny projekt naukowy.
Ta, wiem, cięcia w budżecie. Bla, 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 bla. No i?
Mógłbyś to, proszę, sprawdzić?
Jest magiczne słowo. Mam nadzieję, że to jakiś szkolny projekt. Tęsknię za tamtymi dniami. Szkolne projekty są znacznie łatwiejsze niż te życiowe.